Sorry, ciemno było, tak wybrałam. Nie boi się ciemności. Sam przyszedł? <laughs> Niemożliwe. A jak na imię? Nie ona, on! Jak ma na imię? Jarek? Możliwe. A jak na niego w szkole mówili?
Jerry.
Jerry? <laughs> Niemożliwe. A jak na niego ona mówi?
Hej, chodź.
Hej, chodź! <laughs> Niemożliwe. Wstanie, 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 wstanie. Łapa. Ta druga. O, spocona boi się. Wstanie prosto. You can dance? Nie? Niemnożka. <laughs> Niemożliwe. Wstanie. Trzyma ramę. Trzyma ramę. Ja prowadzę. Przysuń się i połóż swoją rękę tam, gdzie chcesz. Trzy piękne tatuaże masz tu gdzie. Ja ucałuję ci na kasę, kurka. Ty, ale to miał być orzeł w koronie. Ty, kas! O, pardon, to nie ty!
Dla kobiety najtrudniejsze jest zdobyć, utrzymać czy porzucić mężczyznę.
Wszystko razem, ja myślę.
Wszystko.
Nie, nie, nie. Żarty takie są, że najtrudniej jest utrzymać.
Bo zdobyć to tak nie powinna kobieta zdobywać. Raczej mężczyzna powinien.
Co ty opowiadasz, że kobieta powinna zdobywać?
My gramy w innych spektaklach.
<laughs> Nie, bo tak mówią młode kobiety, a starsze, doświadczone kobiety mówią, że fajnie jest zdobywać, a ja niestety raz zdobyłam i nawet się nie rozkręciłam zbytnio, no bo raz zdobyłam, ale wiem, że trudno za to jest mężczyznę przy sobie utrzymać.
Właśnie w spektaklu pokazują panie, jak radzić sobie w relacjach damsko-męskich ze szczególnym pokazaniem roli kobiety. Ale czy to dobrze właśnie, że kobieta przejmuje inicjatywę w związku?
Bardzo dobrze. <laughs> Bardzo dobrze.
Oczywiście.
Mamy pod kontrolą wszystko.
Kobiety są poza tym inteligentniejsze, sprytniejsze,
Jezus, jak my wrócimy do domu.
bardziej namiętne i mają ten niezwykły szósty zmysł, jak panować nad mężczyzną w interesujący sposób. No, dlatego nawet jeżeli tego nie pokazują, to mają władczą siłę sprawczą w związku.
Mów jeszcze, póki jesteśmy bez nich i są daleko. Kaśka nabija. W Warszawie ta Kaśka odważnie nie mówi.
Nie, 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 nie. Mówię, mówię, mówię.
Ty umiesz bawić się, gdy krew wzburzona winem w młodym ciele kipi w Ty umiesz kochać też. Ja stworzę tobie wymarzone życie jak we śnie. Tańczmy teraz ile sił, w tu patangle ognia żar do naszych żył.
Ja jestem kołem ratunkowym dla każdego faceta, ja! Jednemu rzuciłam wódce, do dziś nie wypłynął.
O! Ile dziewczyn z Adamczykiem, a która najdłuższe nogi ma? Zielińska!
Proszę Państwa, a ja byłam muzą samego Gershwina, nawet po jego śmierci, naprawdę.
Wciąż nie żyje! Bez Photoshopa mojej nogi.
Pięty chyba.
Taki jest już świat dzisiaj, że często to właśnie kobiety polują, idą na to polowanie i przynoszą zwierzynę do domu. Natomiast myślę, że oczywiście w tym spektaklu to zostało tak potraktowane, ale życie jest tylko życiem. My oczywiście patrzymy na to bycie z mężczyzną, trochę z przymrużeniem oka, bawimy się tym tematem i myślę, że mam nadzieję, że nikt tutaj nie przyszedł, żeby usłyszeć jakieś dobre rady albo recepty na to, jak poruszać się w życiowych szrankach. My chcemy po prostu ten temat, i tak się stało, dzięki oczywiście scenariuszowi pana Krzysztofa Jaślara, że potraktowany ten temat jest bardzo lekko, z przymrużeniem oka i po prostu staramy się, żebyśmy my się fajnie bawili, ale też i publiczność.
Jeszcze nie wiesz, kto to taki, ten twój miły, ten twój ktoś i wstaje.
A już serce daje znaki, że się w życiu stało
Coś.
Na pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten.
Siada.
I gdy wtedy ujrzysz w parku z pierwszej wiosny znane łzy,
Taki smutny ci się złączy rym do łzy.
O, tu, bo teraz pupa, pupa, nie jest.
Siadaj, siadaj, Ta maseczka mnie dobije.
W spektaklu pokazują panie różne sylwetki kobiet. Kobietę kumpla, kobietę kurę domową, kobietę, która oplata mężczyznę jak bluszcz. Która z tych sylwetek jest dla pań najbliższa w prywatnym życiu?
Ja bym całe życie chciała być kobietą bluszczem. No ale niestety predestynuję do kur domowych <laughs> już coraz częściej. A można znaleźć nawet w kurze czasem coś ciekawego.
Ja bardzo lubię być kumplem. Generalnie chyba tak. Chyba to jest taka fajna, znaczy przyjaźń, kumpelstwo, coś takiego, co nawet kiedy są trudne chwile i kiedy jest troszeczkę te różowe okulary odchodzą na drugi plan, kiedy mija takie to pierwsze zauroczenie, to jeśli ludzie się przyjaźnią, kumplują, kiedy są naprawdę tak, idą ramię w ramię, to myślę, że są w stanie przetrwać bardzo wiele w życiu i to jest chyba taka fajna, fajna, fajna cecha i myślę, że o tę wartość warto byłoby się bić w życiu.
Boże.
Co tak śmierdzi?
Twoje perfumy.
To te od ciebie. Dobra, czytam.
No.
Aby zwrócić na siebie uwagę, należy bawić się kosmykiem lub wisiorkiem. O,
Super. To jest super.
A ty dokąd idziesz?
No co jak to, żeby bawić się kosmykiem lub wisiorkiem.
Masz się bawić własnym kosmykiem. Musisz być damą, musisz mieć zasady.
Stąd tyle kwasu.
Siadaj.
Dobra, siadam. Na Jaworowicz?
Na wersalkę!
Tej to nie znam.